T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, nareszcie ktoś przyjechał. Po pierwsze policja, która na moją interwencję się zatrzymała, a po jakimś czasie y, pogotowie, które no, wcześniej pytało mnie, gdzie jest ta, ta hala, jaki, jaki jest, jaka jest ulica. No, drodzy Państwo, przy takiej temperaturze emocji ja, mo, ja nie muszę znać wszystkich ulic, przynajmniej z nazwy, ale każdy, kto mieszka w Gdańsku, powinien wiedzieć, gdzie jest, drodzy Państwo, ta hala i yy, ta Baszta Jacek. Przecież to, jest, to są obiekty publicznie znane. No zobaczymy, jak się to później potoczy. Póki co widać, że jednak funkcjonariusze sprowadzili ratownictwo medyczne. Zobaczymy, co będzie dalej, ale to, co było do tej pory, drodzy Państwo, to jest jednym wielkim skandalem, bo nie można pytać o, o ulicę obiektów, które są publicznie znane. Publicznie, drodzy Państwo, znane. Przecież Kościół Świętej Katarzyny niedawno się palił, a ja określiłem, że to jest tu w, po, w pobliżu. No tak jest, jak jest. Nie jest to zbyt sympatycznie. Dobrze, że, że teraz ktoś tu jest, ale musimy to pokazać, dlatego że te rzeczy nie powinny, te przynajmniej, które miały miejsce wcześniej, mieć miejsca. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.